Dobra, cześć, cześć, cześć. W kolejnym odcinku motovloga. Świeżo po powrocie z Bike Weeku, który podsumuję chyba jeszcze w jednym odcinku po pokazaniu wam wszystkich filmów z wyjazdu, ale tak na szybko yy, takie skrócone podsumowanie. Yy, w sumie prawie tysiąc czterysta kilometrów, yy, dwa razy rekord dobowy przekroczony, za pierwszym razem w sobotę czterysta osiemdziesiąt kilometrów z Warszawy do Łeby przez Malbork i w drodze powrotnej sześćset osiemdziesiąt kilometrów z Łeby do domu przez Grudziądz, Płońsk. No generalnie dwa dni motocykl stał, nie mogłem na niego nawet za bardzo popatrzeć, bo ta droga dała w kość. Była bardzo męcząca i myślę, że więcej raczej następnym razem tego nie poprawię. Nie na sto dwudziestej piątce. Zlot, generalnie fajna impreza, chociaż mnie się bardziej podobała droga niż sam przejazd, no bo tak naprawdę to chodziło o udział w paradzie, ostatniej paradzie podczas tego zlotu, więc fajna impreza, bo turyści, którzy byli w Łebie, ustawili się wzdłuż przejazdu. Motocykle były przeróżne. Jedne, które bardzo mi się podobały, inne takie, które robiły łutututu, nie bardzo. Bardziej dzisiaj chciałem wam powiedzieć o wnioskach o bociany, jakie przed następną podróżą I o tej podróży w zasadzie się urodziły. Wniosek pierwszy jest taki, że lekko chyba przekłamuje mój licznik odległości. Mam wrażenie, że odrobinę zaniża jakieś odrobinę, no dwa i pół procent mniej więcej. Bo porównując z Andrzejem tą samą trasę, mnie wyszło czterysta sześćdziesiąt chyba trzy, a u Andrzeja wyszło czterysta osiemdziesiąt. I to czterysta osiemdziesiąt faktycznie by pasowały. W drodze powrotnej to samo, mnie wyszło sześćset sześćdziesiąt trzy, a było sześćset osiemdziesiąt. Więc co wychodzi mniej więcej dwa i pół procent. Yy, mapy Google'a. To jest następna rzecz, która jakby jest powiązana z tą odległością, z historią przejazdów jako rekord. Też nie do końca się zgadza, bo wyszło sześćset czterdzieści kilometrów w ogóle w drodze powrotnej. Yy, jeszcze na małych odcinkach yy, takich typu dojazd do yy, pracy, no to jeszcze sobie można to skorygować i mniej więcej poprawić. Yy, a no przy przejeździe prawie siedmiusetkilometrowym, jak miałbym patrzeć każdy odcinek, czy faktycznie tamtędy jechałem, a jeśli gdzieś nadrobiłem, to w którym miejscu, nie do zrealizowania. Dlatego przeprosiłem się z aplikacją Rever. Chcę pojeździć teraz jeszcze przed wyjazdem, sprawdzić, czy na ile są te odległości przekłamane faktycznie przez jakąś aplikację, która rejestruje trasę.
Yy, a wyjazd kolejny osiem dni po powrocie z nadmorza jadę w Bieszczady, żeby w końcu odpocząć. Nie, poważnie, bo trochę za intensywny był ten wyjazd. Pogoda w trasę. Najpierw padało, później było gorąco. No wiecie, tygrysy nie lubią aż tak bardzo. Takie pośrednie stany są fajne, ale yy, no zresztą zobaczycie na filmach z wyjazdu. Yy, długo zastanawiałem się nad... Znaczy długo. No od powrotu, tak? Yy, czyli te dwa trzy dni zastanawiałem się, w którą aplikację wejść, czy w, od nowa w, na przykład, nie wiem, w Calimoto, yy, czy w Yamaha MyRide, czy wrócić do tego yy, mojego Revera, którego już mam przetestowanego. I wróciłem do Revera. Na razie nie będzie to na pewno opcja płatna, bo po prostu nie mam takiej potrzeby. Yy, opłata nie jest jakaś tam specjalnie duża, bo w skali roku, nie wiem, tam stówka to jest yy, do zaakceptowania, ale po prostu te dodatki, które daje wykupiona subskrypcja, niespecjalnie mi się w następnych miesiącach przydadzą. Może na wiosnę. No i ciekawe, jak, jak mi się to sprawdzi w trasie, bo ostatnio jak się wybrałem, dlatego przestałem używać Revera, że jak się wybrałem do taki przejazd tutaj gdzieś w okolicach, to mi się w połowie zawiesiła, połowy trasy nie zarejestrowała. I już.
A tak, no zobaczymy. No z nawigacją, Rever jako nawigacja, no to sobie planujesz trasę, ona jest zaznaczona na inny kolor, tutaj będzie jakiś tam załóżmy fioletowy i nie mówi. No to nie mówi, no i, i, a jak zboczysz z trasy, to się nie przeliczy. To jest minus. Ale z drugiej strony nawigacja jako, znaczy Google Map jako nawigacja nie jest dobre rozwiązanie. Jeszcze gdzieś jak się jedzie przez miasto, no spoko, może, ale w trasie za dużo razy musiała przeliczać, poprowadziła mnie gdzieś jakimiś takimi drogami, że chcieli mnie zlinczować. Eee, I jakoś, jakoś nie. Czyli z jednej strony fajnie, że przeliczy, jak pomylę trasę, a z drugiej strony jak sobie trasę zaplanuję, to będę miał tutaj wytyczoną tą, tą, którą zaplanowałem. Pierwsze odcinki z Łeby, myślę, pojawi się już w środę i będą dwa razy w tygodniu. Tych odcinków będzie trochę, bo trasa długa. Prawie tysiąc czterysta kilometrów, no to będzie odcinków z osiem pewnie. Bo tak, pierwszy dzień na pewno będzie osobno, drugi dzień to będą trzy odcinki. Yy, jeszcze nie wiem jak z powrotem, bo nie wiem ile tego materiału się tam nagrało, ale myślę, że też trzy cztery odcinki z drogi powrotnej się pojawią. Więc yy, ten następny miesiąc to będzie na moim kanale z Bike Weekiem.
Yy, I co jeszcze? No i później jeszcze to podsumowanie takie, które gdzieś chcę, chciałbym sobie rozpisać yy, faktycznie, żeby też były jakieś yy, fakty na temat tego wyjazdu, ile mnie to kosztowało i tak dalej. Mówię o samej jeździe. A później będą odcinki pewnie z Bieszczad. Będzie pięć dni, więc no też parę filmów z tego wyjazdu będzie. No. I tak. Może tak, w komentarzach napiszcie, ile wy rekordowo kilometrów przejechaliście w, w najdłuższym swoim tripie. Bo te sześćset osiemdziesiąt kilometrów to, to myślę, że, że jest sporo. Jak ktoś był na Bike Weeku i się nie przyznał, a się nikt nie przyznał, to spokojnie. W sumie. Okazuje się, że prędkościomierz pokazuje tak jak G P S. Mniej więcej. No więc chyba y, Rever trochę y, pomieszka na telefonie. Zobaczymy podczas tego wyjazdu w Bieszczady, nie będę zapominał o tym, żeby go uruchomić. Dobra. To na dzisiaj tyle. Do zobaczenia następnym razem. Vlog będzie pewnie pierwszy. Yy, to będzie podsumowanie wyjazdu na Bike Week, więc za jakiś miesiąc. Strzałka.